Takie miejscówki lubię. Cisza, spokój, chlebek, herbatka, sprzęcik, polna droga, cisza, spokój, mały postój na posiłeczek. Czego więcej człowiekowi brakuje? Nic. Nic więcej nie potrzebujemy. Ta gonitwa nas zabija. Gonitwa za zajączkiem. Nawet nie wiem, gdzie jestem. Piękna okolica. Nawigacja mnie prowadzi polnymi drogami. Ustawiłem na ścieżkę rowerową, bo nie podobała mi się trasa asfaltowa, którą nawigacja ustawiła. I takim terenem mnie tu puściła. Mi to odpowiada, polecam. Idzie naprawdę dużo zobaczyć, jak ludzie mieszkają. Polska to nie tylko miasta, nie tylko internet, tablety, ale też takie piękne okolice. Można się wyciszyć. Na razie.